Jadę na działkę zobaczyć, co tam po zimie. Zej tym razem zostaje w domu, ja jadę sama. Więc zapraszam na vloga. Zrobiłam sobie kabriolet. Boże, ale jest niesamowicie gorąco. A to dopiero dziesiątego kwietnia dzisiaj. Niesamowite. Rzadko otwieram ten dach tutaj. Takie sceny za oknem. Gęś się przestraszyła. A ja musiałam sobie tak zrobić, bo mi włosy fruwają na wszystkie strony. Więc zobaczcie ten mój kabriolet. Tak będę jechać. Wyglądam teraz jak jakaś muzułmanka. Jak ja dawno tędy nie jechałam. No bo już bardzo dawno temu nie byłam na działce. To znaczy byliśmy jakieś pięć tygodni temu, ale tylko tak wpadliśmy na chwilę i jechaliśmy inną drogą, nie tutaj przez ten nasz Saint Jacobs. I jak tam tu wiosna. Wiecie co, u nas na południu Ontario przy Niagarze jest zupełnie, zupełnie już inna przyroda. Już wszystko kwitnie. To jest niesamowite, bo to jest dosłownie półtorej godziny na południe od nas. A tak wielka różnica. Widziałam zdjęcia, które Ola pokazywała na Facebooku. I to jest po prostu, no jest tam przepięknie. Także zobaczcie. Tam w ogóle jest taki mikroklimat, dlatego że oni są w takiej jakby, w takim zagłębieniu. Więc naprawdę zazdroszczę tych wszystkich tulipanów, żonkili i tych innych kwiatów. A tędy to już w ogóle całe wieki nie jechałam, ponieważ w tamtym roku tutaj remontowali drogę. Nie ma żadnych znaków, także mam nadzieję, że ją skończyli i nie będę musiała jechać naokoło. No i taka u nas wiosna, jak widzicie. W Polsce jest chyba bardziej progres, jeśli chodzi o wiosnę, chociaż nie wiem, niekoniecznie w tym roku, bo widziałam, że mieliście bardzo złą pogodę ostatnio. Śniegi, grady i tak dalej, ale napiszcie mi, czy już są liście na drzewach w Polsce, czy podobnie jest jak tutaj. No to droga działa, bo widzę, że już samochody jeżdżą. To był taki właśnie fajny skrót, ale w tamtym roku no przez cały sezon dosłownie ją remontowali. Hałas jest straszny, bo mam te wszystkie okna pootwierane.
A zapachy tutaj iście farmerskie są teraz. Właśnie widziałam, jak ktoś wiózł sofę na wózku i kawałek tej sofy mu spadł. Tak jakby ten pod, pod, podłokietnik czy tam podramiennik. I pojechał, nie zauważył w ogóle, że mu spadł. Myślałam, że zauważył i że, że zawróci. Nie, pojechał dalej, także dojedzie gdzie ma dojechać i będzie szukał tego. Kurczę, ludzie nie mają wyobraźni, nie przywiążą czegoś dobrze, jak wiozą. To mogło też stanowić przecież niebezpieczeństwo. To spadło na pobocze, a mogło spaść na środek drogi. Także bez wyobraźni. No i akurat drewno mi jest potrzebne do kominka. Proszę bardzo, dwa pięćdziesiąt za worek. Super cena. Bierzemy dwa worki. Mój wysprzątany samochód. Bo bagażnik już jest cały pełny. Ale jeszcze czysto na polach. Tak jeszcze w zasadzie przedwiośnie tutaj jest. A dzisiaj już jedenasta rocznica katastrofy katyńskiej. Pamiętam ten dzień bardzo dobrze, bo była to też sobota. No i pamiętam te wszystkie teorie spiskowe, które się po tym wydarzeniu smutnym rozszalały. No i pamiętam ten też filmik w internecie. Filmik był bardzo przejmujący. Te mgły tam, ten wrak tego samolotu, ta cisza. Niesamowity był ten filmik. Nie wiem, czy on jeszcze jest. W każdym razie smutna historia, ale muszę wam opowiedzieć anegdotę, którą ktoś wymyślił, a krótko potem, po tym wydarzeniu. Więc jest sobota dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w Moskwie. Putin zwołuje nagłą naradę swojego rządu, czyli swojej dumy. Wszyscy niezadowoleni mówią, przecież sobota jest, weekend, co jest takiego nagłego, że trzeba nagle omawiać? Przełóżmy to na inny dzień. On mówi, że temat będzie Stref czasowych, bo jak najszybciej chciałby te strefy czasowe zmienić albo usunąć w ogóle. Bo wszyscy mówią, no co, strefy czasowe, przecież one zawsze były, są i będą. I pytają się, dlaczego on tak myśli, że on chce usunąć te strefy czasowe. A on mówi, dam wam przykład. Dzisiaj rano dzwonię do Pekinu złożyć życzenia urodzinowe, a oni mi mówią, że to już było wczoraj. Krótko po tym dzwonię do Warszawy złożyć najszczersze moje kondolencje, a oni mówią, że jeszcze nie wylecieli. No więc taka anegdota, czy śmieszna, czy nie, to każdemu pozostawię do oceny i napiszcie mi może w komentarzach. No i tylko powiem tyle, że przykre to było, ale powiem też, że mam bardzo dobrego kolegę, który był kiedyś pilotem właśnie na rządowym samolocie, na tym małym, a nie na tym, który się rozbił, tylko na tym Jaku. I bardzo często był przymuszany przez panów polityków, żeby lądował a niezgodnie z warunkami pogody. Czemu on zawsze się przeciwiał? Dla, czemu on zawsze się sprzeciwiał? Ponieważ dla niego życie jest ważniejsze. No ale nie każdy po prostu potrafił przeciwstawić się takim ważnym osobom. Także ja powiem tylko tyle i taka jest moja teoria z tym, co się stało. Co tu słychać ciekawego w Arthur? Co, po drodze jeszcze kupiłam pół, pół skrzynki szampana. To znaczy ten jest ta tej, a te są Blue Nun. Także widzicie, sklepy z alkoholem w Ontario są zawsze zaliczane do koniecznych. Także nie było najmniejszego problemu zrobić tam zakupy. Ależ jest pięknie. Samochód pokazuje mi dwadzieścia trzy i pół stopnia. Ale będę miała rozpakowywania i noszenia. No bo z ze mną nie jedzie. Cały bagażnik mam zawalony psim i kocim jedzeniem w workach. Do tego mam puste pojemniki po jajkach.
Bardzo dużo ich nazbierałam dla właśnie tych pań menonitek, które sprzedają jajka. One zawsze są bardzo wdzięczne za te puste a, paczki. Do tego mam w samochodzie dwa worki drewna, jak widzieliście na tylnym siedzeniu. Teraz jeszcze sześć butelek szampana i zakupy. Crazy. Ale dużo ludzi wyjechało już właśnie na takich i na motocyklach, i na tych a, trzykołowych. Przed chwilą taki dziwny pojazd jechał, wyglądał jakby z, gdzieś z przyszłości. Tutaj jest takie miasteczko, gdzie znajduje się duża komenda policji drogowej. Także lepiej nie przekraczać tutaj szybkości. A ja jadę sześćdziesiąt dwa. Tutaj robią te gotowe domy, także takie domy można sobie kupić. A skoro już tędy przejeżdżałam, to stwierdziłam, że zatrzymam się i pokażę Wam trochę te domy z zewnątrz. To są domy bez piwnic, czyli tak się tylko kładzie na ziemi je. W Polsce słyszałam, że też teraz tak budują. Ten jest mój ulubiony, bo ja lubię takie różne werandy i ten półokrągły, półokrągły ganek. Duże są te domy. Ten jest też bardzo fajny, tylko że bez werandy. W sumie można zrobić z przodu trochę. Ten taki sobie trochę wygląda jak barak. Ten jest śliczny. Skoro nikt tu nie mieszka, to jest tylko na display, to zajrzę do środka. To jest akurat sypialnia. Za bardzo tego nie widać, bardziej mnie widać. A teraz może tak. O. Te deski są bardzo fajne, te sztuczne. Po prostu nic nie trzeba z nimi robić i bardzo długo wytrzymują. Tutaj mamy salon z kuchnią. Ładny, przestrzenny. Super. Jeszcze zobaczymy ten mój ulubiony. A jakie ładne to gazebo. Al- altanka. A tu mamy taki do czytania. Jakiś taki wizytowy, pić kawę. A tu mamy jadalnię. Boże, jak hałasują te samochody. Znaczy te motory. Kurczę. Tu mamy jadalnię, a z tyłu tam kuchnię widzę.
Musiał się umówić, żeby to porządnie obejrzeć, no ale nie chcę nikomu czasu tracić niepotrzebnie, no przecież nie kupuję tego domu. Ale ten dom już jest taki poważny. Nie wiem, ile to jest na metry. Muszę zobaczyć. A już dosyć duży. Czyli cztery sypialnie, dwie i pół łazienki. No i bardzo ładne wnętrza są tych domów. Roboty się już zaczynają na polach. No i zbliża się moja górka rollercoastera. Dawno tędy nie jechałam. Teraz patrzcie. O, uuu. A normalnie mam taki adrenaline rush, tak jak się czuję na rollercoasterze, naprawdę. Takie uderzenie adrenaliny. Ja jechałam wolno, tylko dziewięćdziesiąt jadę. No super to było. Jechałam po jajka. Zobaczcie, jak piękne kwiatki tutaj mają. Więc po drodze jeszcze jajeczka odebrane. Pani się bardzo ucieszyła z tych wszystkich opakowań. Cały wielki worek jej dam. Także wszystko dobrze, nadal jest ciepło, dwadzieścia trzy i pół. Menonici normalnie, bez żadnych masek, bez żadnych paranoi. Oni bez maski, ja bez maski. No i jak ty tu, działeczko, po zimie jesteś? Żadnych zabitych szopów nie ma? Nie ma. Dekoracje jeszcze świąteczne są. Arwi stoi. Żadnego kotka nie ma. Niestety albo istety. Widzę, że moje tulipany wyszły, które posadziłam jesienią na górce. Bałagan jest, bo tutaj buszowali. I kupy są, porkupina, czyli jeżozwierza. Tutaj definitywnie ktoś spał. Wylżane jest. No to dobrze, to miało być oryginalnie dla gadułki. No ale wiadomo, że gadułka już dawno w domu. Poznosiłam wszystko, poogarniałam, wszystko przetrwało tutaj bardzo dobrze. Oprócz jednego mojego motylka, który się zbił, spadł i się złamał, ale to jest okej, powieszę innego. A tutaj zobaczcie moje tulipany, które posadziłam w tamtym roku. Nie wiem, czy mi te wiewióry tutaj tego nie zniszczą, ale fajnie. Pierwszy raz posadziłam tutaj tulipany. Uuu, co mu się stało mojemu ptaszkowi? Muszę go podnieść, moja czapelka.
Te też już tak jakby się pozwijały. Dzisiaj byłam w sklepie, chciałam kupić nowe, ale oczywiście nie mogłam, bo to jest jeden z artykułów niekoniecznych. Nie wiem, tak jakby wiedzieli, co komu jest konieczne do życia. Jednemu jest to, drugiemu jest tamto. Jednemu jest kaszanka, a drugiemu jest sztuka. Że dziwne robią takie decyzje. Ale zobaczcie jeszcze raz a to miejsce, w którym znalazłam Sachi. Ten półwysep. Już mi bateria miga. Nie jest to niesamowite? To jest ten tu na środku ekranu. Co za historia naprawdę. Tutaj ktoś obiad i drugie też drzewo. Ale to nie bobry. Myślę, że to chyba ten jeżożwierz. Słyszycie, jak gęsi lecą. Nawet ładnie miskę wymyłam, bo cała była taka w zielonej pleśni, powiedzmy, po zimie. Teraz mogą sobie przychodzić i pić. Mam nadzieję, że ktoś przyjdzie dzisiaj. No nic, dekoracje świąteczne chyba już pościągam, jak myślicie. Już święta były jeszcze te drugie w międzyczasie. Czaplę naprawiłam. No i taki bardzo przyjemny wieczór. Cały czas jest strasznie ciepło. Jest niesamowite, ja tak się cieszę. Jest pięknie. Zachód słońca już niedługo. Towarzystwo tutaj zimę też przeżyło. Śniegu nie ma, więc panele ładują. Więc prąd też mam. Super. Zobaczcie na to. Nie wiem, czy znacie tą markę. To jest niemieckie wino musujące. Blue Nun, czyli niebieska zakonnica z dwudziestoczterokaratowym złotem. Bardzo przypomina mi tą anyżówkę Goldwasser. Pamiętam, że jak miałam czternaście lat, to na złość mojej mamie, bo nie chciałam jej zostawić samej w domu na Sylwestra i musiałam jechać do cioci z nią, to się u tej cioci tak napiłam, bo ktoś przyniósł właśnie tą Goldwasser. I jak wszyscy szli, szli tańczyć, to ja właśnie brałam się za tą Goldwasser i tak się zatrułam, że przez rok chyba nie dotykałam niczego absolutnie. Także dziwnie mi się trochę tak kojarzy, no ale zobaczymy. Dużo czasu już minęło, także powinno być ok. To było moje pierwsze upicie się w życiu. Straszne to było. Tak wystrzeliło, że wszystko mokre naokoło.
No i te kawałeczki tego złota wszędzie. Jest bardzo przyjemne. Wasze zdrowie. jedenaście procent alkoholu, tak jak normalnie Prosecco mają. I nie za słodkie, także super. Fajne są takie gadżety. W ogóle mam też złoto w płatkach do dekorowania deserów i tortów. A tutaj jest ta owa niebieska zakonnica. Ciekawe, co to za historia z tym jest związana. Z tego złota skorzysta ten, co będzie miał nalany ostatni kieliszek najbardziej. Wszystko na dnie, chociaż teraz nie. Teraz zrobiłam taki spin. Może trochę się załapie. No. Posłuchajmy tych odgłosów tutaj wiosny w lesie. Tu jakiś majoluszek też przyleciał. A ja czekam na szopy pracze. Zaraz idę do moich amiszów. Zobaczcie, co im nakupowałam. Kiedyś kupowałam im Prince Polo, a teraz stwierdziłam, że te tureckie a czekoladki, czy tam jak wafelki, są jeszcze pyszniejsze o wiele. Także zanoszę im całą torbę tego. Pyszne one są. Ja czasami podjadam je w pracy. Nie powinnam. No i proszę. Mamy pierwszego wizytującego tutaj. Cześć, kochany. Jak tam zima przeszła? Widziałeś kowidka może? Ciekawe, czy kowidek przeżył. Jak tam wszystko u was, dziuby? Jaki chudy po zimie dziubek. No, fajnie, że jesteś. Fajnie, że jesteś, dzióbku. Tak. No, tu masz good stuff. A nie jakąś tam psią karmę. Zobacz, jakie orzeszki pyszne. Ktoś idzie? Idą koledzy?
W tym roku taka zima nie była bardzo zła. Także miejmy nadzieję, że dużo Was przeżyło. Proszę, gdzie poszedł. Najlepszy punkt widokowy. Na samą górę. Ładny widok, nie? Tego jeszcze tutaj nie było. Fiołeczki mam. I kupa do spalenia. Oczywiście. Jak zawsze. A tam z drzewa ktoś mnie obserwuje. Jakiś w masce bandyta. O. A gdzie reszta jest?